Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Tak jak widzicie na evencie Haunted by Daylight, tak się nazywa ten event. Event dotyczy chyba Halloween, tak mi się wydaje przynajmniej, no bo to jest ten taki event ze straszeniem, z portalem i tak dalej. I wydaje mi się, że dokładnie na to jest nastawiony. My gramy dzisiaj z Jawą, a jej dodatki to bambusowy grzebień, zwiększa prędkość ładowania mocy opętania Yamaoki o 15% i żuraw z origami przyspiesza odnawianie się mocy opętania Yamaoki o 20%. Mamy magiczną różdżkę, czyli dar z właśnie eventu Haunted by Daylight, zwiększające procenty tam krwi, 100% punktów krwi, o tak to się nazywa. Entliczek, pętliczek, gdy powiesisz ocalałego na hak, kolejny generator, który uszkodzisz, ulegnie natychmiastowej regresji o 20% bieżącego postępu. Normalne cofnięcie postępu naprawy następuje po akcji uszkodzenia generatora. Barbecue and Chili, oczywiście gdy powieszę kogoś na haku, widzę wszystkich pozostałych ocalałych znajdujących się w odległości większej niż 50 metrów od haka. Będą one widoczne przez 5 sekund. Mamy ponure objęcia, za każde powieszenie ocalałego na hak po raz pierwszy otrzymujesz żeton. Po odejściu od haka na odległość 16 metrów wszystkie generatory zostają zablokowane na 8 sekund. Gdy zdobędziesz odpowiednią liczbę żetonów 4 i odejdziesz na odległość 16 metrów od haka, byt blokuje wszystkie generatory na 40 sekund, aura obsesji staje się dla ciebie widoczna na 6 sekund. I mamy haki plagi, rezonans bólu. Na początku próby losowo wybrane haki 4 zostają zmienione w haki plagi. Widzisz ich białe aury. Rozpoczynasz próbę z 4 żetonami, po jednym na każdego ocalałego. Jeśli generator będzie dostępny, gdy ocalały zawiśnie na haku plagi, stracisz jeden żeton, generator z największym postępem wybuchnie, straci natychmiast 10% postępu i jego stan zacznie się pogarszać. Ocalali naprawiający generator krzykną. Więc tak prezentują się jej perki. Ja teraz daję ready i oczekuję na mecz, który pewnie niedługo będzie. Następuje mała zmiana, a mianowicie daję tutaj zrodzone świetle, a nie haki plagi, ze względu na to, że osoby mają tutaj dwie latarki i nie chcę po prostu z nimi wojować. Ja daję ready, no i widzimy się już w oknie wczytywania. Boże święty, same piękności w tym meczu. Jak mogliście zauważyć, 5 osób dało dokładnie to samo, czyli właśnie punkty z wydarzenia. Dwie osoby mają latarki, dlatego zamieniłam mój perk na zrodzony w świetle. Co on robi? Powoduje, że osoby nie mogą mnie po prostu za pomocą latarki oślepić. Więc jest to duże ułatwienie w momencie, kiedy bardzo dużo osób bierze właśnie latarki. No ale tak jak widzicie, mecz już się wczytuje, ja tylko przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi bardzo miło z tego powodu. A my mamy tutaj już przy okazji parę fajnych rzeczy, a mianowicie tutaj był jeden właśnie O. Ktoś tu robił gena. Dobra, mamy. Mogłam co prawda tutaj bardziej tego typa... Oj, czekajcie, bo bardzo daleko jest hak. Mogłam go od generatora odciągnąć, no ale tak wyszło, że się nie udało. O, ktoś tu krąży. Mamy jedną surwkę i mamy surwa nawet. Więc ja bym poszła w sumie za nim bardziej. Dobra, mamy go. Ładnie tutaj poszło. Nie musimy się martwić o latarki, więc z tym akurat jest duży plus. Ale musimy się martwić oczywiście o generatory. O właśnie, mamy tutaj surfkę. Oho, nie trafiłam. Dobra, lecimy za nią. Tam jest. Dobra, mamy ją. Słyszę generator po mojej prawej, więc zaraz do niego pójdziemy. Tam jest jedna osoba. Dobra, mamy typiarza. Okej, no to była akurat moja wina, co teraz zrobiłam. No ale nie przejmujmy się tym. Tutaj widzę, generator był robiony, ja sobie go kopnę. I lecimy dalej za nim.
Ajajaj. No niestety, wiecie co, będę musiała, no właśnie, podarować sobie z nim gonitwę i iść do innych ludków. Dobra, chodźmy za nią. Kurde, powiem wam, że ja nie znam tak tej mapy. Więc chodzenie tutaj jest... Oho. Aha! Dlaczego jej nie trafiłam? Co to było? Przepraszam bardzo. No nie, no ta surfka to mnie męczy, ewidentnie. Ja nie znam tej mapy. Dobra, no został im ostatni gen, powiem wam, że to jest raczej nie do zrobienia. Ale no, byliśmy całkiem blisko, tylko że strasznie męczące tutaj jest to bieganie. Wiecie, tutaj są generatory. O, tutaj mamy to. Dobra, tam mamy osóbkę. I tutaj są generatory. Tutaj mamy generator. I tam są generatory. Oho.
Dobra, ja lecę do środka po geny w sumie. Dokładnie tak. I tutaj po gena jeszcze. Dobra, tutaj nic się nie dzieje. Tutaj jest ten typiarz. Dobra, mamy go. O nie, skończyli! Aj, aj, aj. Tutaj mamy bramę i tam mamy bramę, a tam się leczą. No, raczej nie do zrobienia. Raczej nie. A myślałam, że przetrzymam to tak szczerze. Gdzieś tutaj się leczyli. Tam jest ranna. Oho. Oho, mamy go. Dobra, wydaje mi się, że i tak nikogo niestety nie zawieszę do końca, że to tak nazwę. Bo tutaj już na przykład otwierają bramę. Dobra, mamy. Coś mnie ścięło. O kurde, tutaj pobiegli.
Czy ja będę w stanie go dogonić? Nie, raczej nie. No trudno, on wyjdzie. Ale czy one wyjdą? O, ona nie wyjdzie na przykład. No i mamy w takim razie 2 na 2. Powiem wam, że to nie jest zły balans, jeśli tak to się właśnie skończyło. Ja wiem, że niedużo z Haunted by Daylight skorzystałam z tego eventu tak naprawdę, ale chciałam po prostu sobie zagrać czysto killerem i tak jak widzicie, wcale to się źle nie skończyło. Według mnie całkiem udane to było. Mogłam jej w sumie zrobić memento, no ale trudno już, w ferworze walki ja ciągle zapominam o tym, że wprowadzili coś takiego jak memento aktualnie. No ale tak to właśnie wygląda. Brutalny zabójca i zjawa skończona z 2 na 2, bo dwóch powieszonych, a dwóch mi wyszło. Ale surwy były bardzo dobre i szybko robiły generatory, więc cóż więcej od nich chcieć. Bardzo ładnie to zagrali. Według mnie ja też wcale nie najgorzej. No i zobaczymy, jak wy ocenicie ten mecz. W każdym bądź razie zapraszam was do łapkowania pod tym filmikiem, a jeśli macie coś do powiedzenia odnośnie tego, jak moje filmy wyglądają, albo co byście chcieli zobaczyć, albo kim mam zagrać, z jakimi perkami, to zachęcam was do napisania komentarza. A jeśli jesteście tutaj nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. No a na dzisiaj to tyle, więc ja dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!